W dniu dzisiejszym nastąpił finał dwudziestej pierwszej edycji Bezpiecznego Gospodarstwa Rolnego. Wręczyliśmy gospodarstwu, które zajęło pierwsze miejsce, ciągnik rolniczy. Wspaniałe małżeństwo, wspaniała rodzina, dzieci, bezpieczne gospodarstwo po prostu, bezpieczne, wzorcowe pod każdym względem. Estetyki, bezpieczeństwa, wielopokoleniowe gospodarstwo.
W konkursie wzięliśmy udział pierwszy raz. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie i zaszczyt, że zdobyliśmy pierwsze miejsce. Osiągnięcie tego sukcesu dało nam bardzo wiele. Zadbaliśmy o to bezpieczeństwo poprzez wydzielenie stref, strefy relaksu, strefa produkcyjna i strefa, gdzie dzieci mają swoje hobby.
Dbamy o bezpieczeństwo poprzez y, troskę o maszyny. Staramy się je konserwować. Jeżeli są jakieś awarie, staramy się to naprawiać. Dodatkowo mamy utwardzony cały plac manewrowy. Jest to nie tylko wygoda, ale i zwiększa bezpieczeństwo. Mamy dzieci, dlatego też pod ich kątem staramy się wprowadzać te wszystkie rzeczy innowacyjne, bezpieczne, żeby nam się żyło i im bezpiecznie. Chcielibyśmy podziękować w szczególności za tą nagrodę, za ten ciągnik, który bardzo nam się przyda. Byliśmy bardzo zaskoczeni, ale mile zaskoczeni i cieszymy się, że ta nagroda trafiła właśnie do nas. Myślę, że się bardzo przyda i jesteśmy naprawdę wdzięczni.
Na ręce pana prezesa Dariusza Rodę byśmy chcieli serdecznie podziękować. To naprawdę ogromne wyróżnienie.
Dziś mamy ogromną przyjemność przekazać Państwu ciągnik rolniczy. Prezes Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego Dariusz Rode jest fundatorem głównej nagrody w konkursie Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. To zarówno święto dla państwa, ale także dla Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, dla której bezpieczeństwo i możliwość pokazania waszego gospodarstwa, jakiego takiego sztandarowego gospodarstwa, godnego naśladowania i tego, że będzie ono przykładem dla innych, to jest najważniejszy cel tego konkursu, bo dzięki właśnie takim gospodarstwom, dzięki takim działaniom, dzięki staraniom Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego możemy zmniejszyć liczbę wypadków i to czynimy. Za co bardzo Państwu dziękujemy.
Ten konkurs zajmuje bardzo ważne miejsce, jeżeli chodzi o działania prewencyjne. Spadek wypadkowości wśród rolników jest bardzo znaczący. W dziewięćdziesiątym trzecim roku mieliśmy około dwudziestu czterech wypadków na tysiąc rolników, w tej chwili około ośmiu, czyli w sposób bardzo znaczący. Oczywiście jest to jeden z elementów naszych działań prewencyjnych.